Dobra. Czy już mogę mówić, jak się nazywasz i gdzie pracujesz?
Nie. Teraz jesteśmy we dwójkę z... Z kim?
Ze mną! Nie warto! Nie warto!
No właśnie.
Kurwa, biją mnie.
No właśnie. Macie czasami takie uczucie, że czujecie nerki swoje, no nie? Że coś się dzieje. To jest też do ciebie, Tomek. You should know this too. Że czasami na przykład czujecie swoje wnętrzności i na przykład swoje nerki, no nie? I postanawiacie,
Nie.
ej, w sumie to niedobrze, słabo i w sumie nie zorientowaliście się, że to tak nie do końca dobrze, że właśnie otworzyliście sobie Energola, bo jest 20, a wy już ziewacie.
Jeśli jest 20, ty już ziewasz, to znaczy, że musisz zmienić rytm dnia.
Tomek, chciałbyś może powiedzieć wszystkim, o której ty zazwyczaj chodzisz spać ostatnimi czasy?
Zależy od tego, czy jest weekend, czy dzień pracujący.
Odpowiedź to około drugiej, trzeciej.
W dni pracujące, tak. O.
Jak ja sam siedzę do późnej nocy. No ale późna noc to jest dla mnie 23, a nie kurwa druga.
<laughs> Weakness disgusts me.
<laughs> No właśnie. Jak ci idzie, Tomek?
Jestem zagubiony, nie wiem, gdzie iść.
Jezu.
Tam są jakieś ściany obsrane przez ptaki, można się po nich wspiąć.
Tak.
To jest strasznie brutalne, że trzeba bić ziomeczka, żeby on wstał.
Tak, no.
Wstawaj, kurwa, wstawaj!
Zajebiste. No, dajesz mu tak plaskacze cały czas.
Czy Tomek będzie grać łucznikiem?
Tomek, myślę, że on sam nie wie, co się dzieje.
Tomek, wiesz, co się dzieje?
Nie. Czy może ktoś powtórzyć, czym się leczyło?
Kwadratem.
Sem.
Nie mam takiego przycisku.
O tobie i twoim starym.
Niech... Czy Ola wie?
Jest stream.
Okej.
Już wie.
No, jakby panik już w moim głosie. Panik, usłyszałem i panik.
Usłyszałeś jej głos i... Wie.
Lord have mercy. To ty, Tomek, już teraz jesteś w hubie, nie?
Haba, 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 haba. Chyba tak. Haba tak.
Chyba tak?
Chyba tak.
Musimy się wszyscy uspokoić.
Jestem w... I Andrzej, musisz zmienić nick.
Czemu?
<laughs>
Rozdziawiona paszcza? Może trzygłub zrobimy jak Tomek jest, co? Chyba był prostszy.
Myślisz, że to ma znaczenie?
<laughs>
<laughs> Recluse ma boobs, to prawda. Recluse to jest goth TT girlfriend.
Co? Słucham?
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 Ja nie spodziewałem się, że ten alkohol będzie tak mocny.
Alkohol tak mocno we mnie uderzy.
Gdzie skaczemy, chłopaki?
<laughs> Ja chcę R301.
Co to jest?
<laughs> On jest niewinny, on jest niewinny.
No. O.
Co ty powiedziałeś?
Czerwone beczki.
Ale można je wysadzić, tylko musisz mieć czym.
W Hancie bym miał.
W Hancie wiesz, co byś jeszcze miał?
No.
Nieprzyjemne doświadczenia.
A, bo tutaj będą takie zajebiste.
<laughs> Pojebany jest.
Ale pojeb.
Szalone.
<laughs> Co tam, chłopaki?
Tańczę.
Ui!
<laughs>
I've seen mudcrab the other day. Horrible creatures.
I fought more crap tougher than you.
More fearsome than you.
Jak jesteś, Tomek, obok tego, to to cię leczy.
A muszę się kręcić.
To, no dobra. O nie.
Czemu to tak wygląda?
Nie możesz tak mówić, Tomek. On się muszę ode mnie odczepić? Deathblight. A! A! Ała! A! A!
Mnie nawet nie próbuj, to nie ma sensu.
O, to jest co.
Franka podnosi jak już.
A myślę, że ja wiem, który to który? Widzę grabarz, grabarz.
<laughs>
Czekaj, czekaj, mam jeszcze.
Kawałek taką tycią, po prostu milimetr. Ja zmienię postać.
Chyba postać rzeczy.
Tomek, ale ty jesteś zabawny. Franek, nie mówiłem, że tą postać, co gram, to jest do tarcia chrzanu? Tak, ale mamy na niego questa. A ja jestem suką na questy.
A, ptak będzie leciał ptakiem, ale kupię.
Na niego musimy szukać Holy. Holy guacamole. Yeah, she riding my little pony.
Holy moly.
Do Tomka pobiegł. <laughs>
<laughs>
Co się dzieje?
Który grabarz jest tym dużym?
Ja. Tomek jest ptakiem.
Jestem ptaszorem.
Tomek robi kra, kra.
Mam broń do dziobania.
Ada jaka zła. Ada bardzo nie lubi krystalianów.
Czemu?
<laughs> Nie wiem, ale bawi mnie to. Krystaliofobia? Ada jest rasistką.
My wszyscy nie jesteśmy.
Trochę tak, no. Albinaurychty! Jebać ich! Crush them! Make them suffer! A! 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 Chat top or bottom? Kim jesteście? Czasem lubię tak popierdolić głupoty na czat. Sprawia mi to przyjemność.
Czasem.
Przypomniało, że ja gram ze Fit Enjoyers.
Fit Enjoyers. Grasz w Souls. Grasz w Soulsy, chciałem ci tylko przypomnieć. Miyazaki to jest... Czemu się denerwuję?
To jest genetyczna forma, wiesz?
O kurwa, chłopaki.
Chłopaki to są w agencjach towarzyskich.
Tomek, pomóż mi! Powiedz, co chciałem powiedzieć. Miyazaki bardzo lubi stopy, ale potem sobie przypomniałem, że to nie Miyazaki jest reżyserem tej gry. A!
Uuu.
Kurde, panowie. Co ja mam robić teraz?
<laughs> Jaki... Pięknie.
I'm helping.
<laughs>
Y, no tak, a jest ta druga umiejętność.
YL2.
L, okej, R, L, dobra, dobra. Dobra, już wszystko wiem.
Dobra?
Już teraz wygrywam każdą walkę już.
Już wiesz. Dobra, Tomek. Powodzenia. Po prostu.
O, on mnie zabił w pierwszym. O nie. Mam wrażenie, że to trudny boss. The fuck?
Dobra, Virgil. Uspokój się.
A! A! Easy. Jak się czujesz, Tomek?
Chyba nie wiem.
Ale wchodzisz.
Wchodzę, no, wchodzę.
Róbcie uniki, będzie łatwiej.
Po prostu nie dajcie się uderzyć.
Nie dawaj się uderzyć i trafiaj w przeciwnika. To
Słyszałem, że to pomaga, no.
No to ja nie wiedziałem.
Nic nie szkodzi, Tomek. Powodzenia.
Co jest, kurwa? Ała. No kurwa, czemu we mnie znalazł najsłabsze ogniwo?
Tomek, daj mi jednego.
Ale ja nie wiem, co robię, ty ode mnie wymagasz, żebym ci coś dał.
A. Idę, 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 idę ci pomóc.
Aaaa! Kurwa!
He's so cool, what the fuck?
No. A, kurwa, ale tu po wylądowaniu mam to trzymać?
I trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Ja tego nie kumam.
Input.
A, okej, dobra.
Tak. Input musisz trzymać, no.
O, skończyły mi się estusy.
Mamy to.
Easy. Easy. Hype 100%. To rozszczepienie to jest aura, no. No, to prawda. Jest zajebiste. Nie wiem, czy jak pobiegł.
I co, przeszliśmy grę. Mogę oddawać.
Nie do końca. Fajerwerki.
Oh, my stars. That was the starting signal. I can't believe it, but it seems you've been chosen to participate in a battle to prove your valor. The Tourney of the Lands Between has begun. As I mentioned, the Tourney Between is a sacred ritual of combat, a contest of strength designed to display and celebrate the valor of the victor's soul. From a field of 8 participants, as you might surmise, the winner must emerge victorious from 3 battles in total. The monument will reveal the fight for which you have been chosen. Once you feel prepared, touch the stone.
Travel to the battlegrounds? Dotknąłem coś, kogoś. O kurwa.
Congratulations on your victory. But oh, well, I think... Allow me some time to look into it, won't you? For now, why don't you... A worthy... It won't reveal perhaps the other, I suppose.
Completing a journey in the realm of remembrance to summon a remembrance gateway. Traverse the gateway to conclude the remembrance and return to the present. Yay!
<laughs> Możecie mi? Byłoby miło.
Robię co mogę. A że mogę niewiele.
Tomek!
Robię co mogę.
<laughs>
A że mogę niewiele. Smok z nim.
No, one tak mają, wiesz, czasami. Dać jakąś zadymę, żeby klipa zrobić, bo chcę nagrodę wygrać. Kurwa, Ada! Ciesz się za nas. Na mnie narzekasz? A sama chcesz, żebyśmy dymy robili.
O, ten kutas wrócił.
On nigdy nie zniknął. No, chodź tu na dół! Ziomie. O, spójrzcie na ten wulkan na środku. <laughs> Haha, nice.
Go to the Mustafa system. Wipe out Viceroy Gunray and the other separatist leaders. Once more the Sith will rule the galaxy and we shall have peace.
Olewają mnie totalnie. Czy ja im nic nie robię, że mnie olewają?
No właśnie, mnie nienawidzą, nie? Pomóżcie mi jakoś, nie wiem. O, dzięki.
Dobra, ten boss jest trochę popierdolony, generalnie. 'Cause there's no cock like horse cock. Send your asshole into shock. There's no cock like horse cock. Jest taka piosenka. Horse cock się nazywa.
On wygląda jak te żuki, nie? Jak one miały jelonki?
Zielonki!
<laughs> Ej, gdzie mi z tą paszczą?
A! Czasy żerają. O, dziękuję wam, Jezu. Ej, zajebiście.
Ale on nie lubi krwawienia?
Nie no, krwawienie też spoko, ale trucizna jest podobno najbardziej podatna.
Czemu mnie?
Wygląda jak potwór z Monster Huntera, co, Jędrzej?
Trochę tak, no.
A! Pomóżcie mi, pomóżcie mi, kurwa! Bijcie go, bijcie go!
Ej,
Nice.
ej, pomocy.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Pomocy, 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 pomocy.
Staramy się, Jędrzej, robimy co możemy.
Tomku, postrzelasz we mnie?
Ja nie mogę w siebie strzelać chyba, wiesz, żeby ci postawić.
Możesz, możesz.
Tak? Bo to od samego początku mam problem z...
Mhm.
Ja jebie!
Jesus!
Janek, widziałeś to?
Widziałem to!
Czemu we mnie?
No pressure, nie? Odsunął cię, Tomek, widziałeś to?
Widziałem.
Co to za sroga walka? No, jest grubo.
Goat.
Go.
Kiss the go goat.
Go. Podjęliśmy, Tomek, teraz świadomą decyzję rozdzielenia się, także...
Dobra, to ja idę gdzieś umrzeć.
O! O!
Co jest? Czy już się nie robi gier, które dobrze działają?
A nie. Mam nadzieję, że to satysfakcjonuje swoją ciekawość. Może to nie jest dobra odpowiedź, ale przynajmniej wiesz.
Prawdziwa odpowiedź.
No. O, umarłeś, czemu nie mówisz?
A, nie chciałem zawracać dupy. Jaki łuk znalazłem.
Nice! Nice, ulecz się.
No!
Przeciwnicy cię lubią, Tomek. <laughs> Nice.
Nie, to jest pojebane.
Ale czego ty się denerwujesz, Tomek? Dokładnie po to tu jesteś. Dobra, proponuję ten obóz na górze teraz. Czy to jest obóz? To jest fort, moi drodzy. Kłamałem. Chociaż czy to na pewno jest kłamstwo, jeżeli sam nie wiem?
Właśnie to jest świetne pytanie.
O! Ja pierdolę, jak się wystraszyłem. O! Jędrzej, wiesz co to będzie?
Co?
Wiesz.
Czemu odchodzi?
No bo to nie jest jego agro.
Słodki hipopotam.
Jaki smutny.
O.
Welcome back, Dark Souls 2.
Freya.
Glut, plut.
Mam nadzieję, czat, że nie macie arachnofobii. Easy. Ty to jednak, Tomek, jak się za coś zabierzesz, nie ma chuja we wsi.
Easy.
Easy.
Ej, czy jest jakieś odliczanie co do tego, kiedy się zacznie zmniejszać arena?
A plague of locusts befalls the land. Który z was miał na swojej karcie bingo 7 klątw egipskich? Dżuma. Wąglik. Level absorbed! Ej, ten wąglik zabiera nam level. Find the enemy who is stealing the runes. No fajnie by było. Gdzie ten złodziej? To jest doskonałe pytanie.
<laughs>
Kolejny cię zabrało?
Już trzy.
O Boże.
Ej, kurwa, widłowy.
Chyba przypadek nie zabrał.
Jastrząb leci w złą stronę. <laughs> Jastrząb leci w złą stronę. Aaaa! Ola przyniosła dwie miseczki chrupków. Położyła jedną u siebie, drugą u mnie. Swoją już zjadła, teraz widzę tylko, jak jej ręka sięga na moje biurko co chwilę.
<laughs>
To ja jeszcze ani jednego nie ruszyłem. A który macie level?
Dziewiąty.
Zazdro.
A ty?
Piąty.
Nie wróżę temu dobrze. Koza nas zmiecie, no. Prawda.
Kurwa, jakieś wilki jakie.
<laughs> Tomek, co się dzieje? <laughs> Jezu. Ej, trochę mi go szkoda, ej, Andrzej.
Chłopaki.
<laughs>
To wy z tym smokiem się bijecie?
Tak, no.
Idę, mam piąty level, zrobię coś. Ja mam tylko piąty level, zostaw mnie!
<laughs> Strzelaj, Tomaszu. Czyń swoją powinność.
Chowam się za krzakami, może mnie nie zobaczy.
<laughs> Jej.
Zróbcie coś.
<laughs>
Kurwa, czemu na mnie? No, co za kutas. Hipopotam!
Mówi się okaz, Tomek.
Co to za okazja?
<laughs>
Panowie, pomoc.
Idę po niego.
Pomoc.
<laughs>
Kurwa, jak źle.
Nice! Pięknie, Tomek.
Życzę wam szczerze powodzenia, panowie. Mam nadzieję, że na nowej ścieżce życiowej będzie wam lepiej niż tutaj. We are fucked. <laughs> Tak?
Franek? Damy radę.
Ale to Ada mówi we are fucked. <laughs> Ja wierzę.
Ada w nas nie wierzy?
No myślę, że Ada we mnie nie wierzy.
A.
Ada po prostu wiedziała, co robiliśmy do tej pory.
<laughs> Widzicie tą kozę?
Taki mały będzie? Yo, man. What you doing?
Hej. Hej, wszystko dobrze?
Zbieraj.
Co tam, wozu?
Co mam wybrać? Chcę mieć głęboką wiarę, odporność na powstrzymać śmierć, odmawiam zawarcia umowy.
Słucham? Make your choice? A...
Odmawiam. Pierdol się.
Nie, ja bym chciał potężną broń. Czat? Czy chcemy potężną broń?
Nie zawieraj umowy z takimi typami.
Ale wygląda przyjaźnie.
Patrz, to są palce ukryte w kapturze.
<laughs> Sacrifice level as a payment?
Nie, nic nie bierz od niego.
Uuu. Uuu.
Tego jeszcze.
No!
Już ma.
Jędrzej. Jędrzej.
Ja pierdolę.
Jędrzej.
Nie będę się zaprzyjaźniał
Mój drogi. Mój drogi.
z żabokozami.
Kurwa!
Jędrzej!
Jędrzej!
Chwili mu nie mogłeś dać, Jędrzej. Ja nie mogę. Ej, chłopaki, on nie bije. Oszalałem, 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 pojebało mnie.
O kurwa, kutas.
Tomek, a może <laughs> zmień się na ten...
Wstajesz.
<laughs> Też się pojebało, też się pojebało.
Jędrzej.
Jędrzej!
Co? Dawać, kurwa, pomóżcie mi.
Ej, bo on medytuje teraz.
Pomocy.
<laughs> Ej, zniszczyć TTT. Oj, chuj, nie zniszczyliśmy i teraz jest mocniejszy.
O nie.
Ja, Jędrzej!
Jędrzej.
Jędrzej! No nie mogę, Jędrzej!
Jędrzej.
Kurwa!
A! Czemu się pojawił?
Jędrzej!
Kurde, pojebało mnie.
<laughs>
On strzela z dupy.
I coś odpierdala! Jędrzej!
<laughs> Co?
Panowie. Leżę.
Staram się, Tomek, naprawdę się staram. Ej, pojebie mnie zaraz!
Pojebie mnie zaraz.
Co? Co jest do chuja? A! A! Pojebało mnie, chłopaki!
Powinno się nazywać zamiast porażka. Pojebanie.
Pojebało!
Pojebało cię.
Pojebało was! Wytarło jak mokrą szmatą.